Hej, jestem Ola.
Cześć, ja natomiast jestem Kuba. Pracujemy w LeasingTeam Professional i jesteśmy rekruterami.
Aktualnie poszukujemy osób na stanowisko specjalisty do spraw obsługi klienta z językiem niemieckim.
Czy jesteś osobą komunikatywną i nie obcy jest Ci język niemiecki? Jeśli tak, to ta oferta pracy jest właśnie dla Ciebie.
Praca na tym stanowisku jest w 100% zdalna. Możesz pracować na pełen etat, 3/4 bądź pół etatu.
Pracujemy od poniedziałku do soboty. Natomiast jeśli mówimy o głównym zakresie obowiązków, jest to przede wszystkim obsługa klientów niemieckojęzycznych. Czyli dzwonią do Ciebie, odbierasz, rozmawiasz z nimi w języku niemieckim oraz prowadzisz korespondencję mailową również w tymże języku. Co istotne, na tym stanowisku nie wymagamy od Ciebie żadnego doświadczenia, wszystkiego Cię nauczymy. Jedyne, co jest ważne, to po prostu bardzo dobra znajomość języka niemieckiego.
Zainteresowała Cię ta oferta? Aplikuj już dziś. Link aplikacyjny w komentarzu. Czekamy na Ciebie!
Czekamy na Ciebie!